Witam Państwa serdecznie, z tej strony Niedzielny Literat. I pan Bogdan Official Konto zaapelował o materiał, który sobie dziś omówimy dwukrotnie, a więc podobnie jak z panem Kiszonem Korniszonem i Ciepłymi Draniami, żeby udowodnić, iż nade wszystko cenię sobie wytrwałość, nad nim się dziś właśnie pochylimy. Jest to utwór autorstwa Popka, który znany jest z tego, iż nie stroni od kontrowersji i niejednokrotnie wywołuje w mediach skandale ze swoim udziałem, a więc nic dziwnego, że odważył się poruszyć tematykę, o której będziemy sobie dziś mówić. Utwór ten ma zresztą trochę wspólnego z omawianymi już na tym kanale Nyga Nyga oraz Plata o Plomo, a więc do obydwu pokrótce sobie nawiążemy. Nie przedłużając dłużej tego wstępu, Popek, What's Up, Cz**nuchy.
Nie lubicie mnie dlatego, że jestem czarny, a może jestem biały i mam ryj ujebany z farby.
Zaczynamy z grubej rury, bo jakżeby inaczej, od podmiotu lirycznego zarzucającego słuchaczom negatywne nastawienie wywołane rasizmem. Po chwili jednak wycofującego swoje oskarżenie stwierdzeniem, że być może nie ma w nim krzty prawdy, a on sam nie jest nawet rasy, za którą się podaje. Jest to już na wstępie wers możliwy do odebrania na co najmniej trzy sposoby. Może być to wyśmianie co po niektórych amerykańskich raperów nie posiadających szczególnego talentu, ale wyciągających kartę rasy, czyli ogłaszających każdego, komu ich twory się nie podobają, rasistą, lub też wyśmianiem pewnych wielkich korporacji, w których skład wchodzą właściwie sami bogaci biali Amerykanie, a które stosują bezczelną tokenizację, nie różniącą się w praktyce niczym od osławionego blackface'u, umieszczając w swoich produkcjach bądź kampaniach marketingowych postacie należące do modnych w danej chwili mniejszości, by próbować potem każdą w pełni uzasadnioną krytykę zbyć w popularnych mediach jako rasizm, seksizm bądź homofobię. Albo też, po trzecie, jest to złamanie czwartej ściany i danie nam przez samego artystę do zrozumienia, że ma on świadomość kontrowersyjności tego utworu i że niektórzy mogą, nie rozumiejąc, iż to dzieło satyryczne, oskarżyć jego o zaściankowość, ale nie powstrzyma go to przed tworzeniem swojej sztuki i realizowaniem swojej weny twórczej. Utwór, jak wspomniałem, ma trochę wspólnego z gangsta rapu, z tą różnicą oczywiście, że sam artysta wykonujący go nie należy do zbiorowości, którą tu opisuje, a więc stosowane przez niego hiperbole i stereotypy mogą wydawać się być tym bardziej niewrażliwe i w złym guście.
To prawdziwi Afrykanie, a nie żadni przebierańcy.
Ten wers sugeruje nam, że grupowy podmiot liryczny w tym utworze to rzeczywiście grupa czarnoskórych dżentelmenów, jednak istotniejsze w nim jest zwrócenie uwagi na istnienie przebierańców. I nie chodzi tu moim zdaniem o przebierańców stosujących blackface i naśmiewających się z innych kultur z powodu rasizmu czy ignorancji, lecz przebierańców rozumianych jako ci, którzy zachwycają się kulturą Afroamerykanów, albo raczej swoim własnym, bardzo mocno ograniczonym pojęciem na temat tego, jak ona wygląda, opartym na filmach, muzyce gangsterskiej oraz zrównywaniu wszystkich Afroamerykanów z gangsterami i wszystkich czarnoskórych z Afroamerykanami oraz nieumiejętnie próbują ich naśladować. Znanymi postaciami parodiującymi takie zachowania są J-Rock z Chłopaków z Baraków czy Bolec z Chłopaki nie płaczą.
W moich żyłach płynie czysty rap. Ja chyba jestem synem jakiegoś czarnucha.
Stary, ty jesteś biały.
No ale się szybko opalam.
Utwór, proszę tu za mną podążyć, ma więc zasadniczo dwa dna. Krytykuje wyżej wspomnianych przebierańców, ale i popkulturę gangsterską, która ich stworzyła. A także, jak już mogliśmy zauważyć, stereotypizację i rasistowskie uprzedzenia. To trzy dna. Oraz skreślanie na wstępie rapu jako gatunku na pewno promującego tylko i wyłącznie przemoc i przestępczość, a zapominając albo nawet nie wiedząc o istnieniu takich artystów jak Łona i Weber, oraz raperów ulicznych, takich jak Peja, promujących pozytywne wzorce i nawołujących do pracy organicznej i polepszania swojej sytuacji w sposób zgodny z prawem. To cztery dna.
Nasza metoda to zaskoczenie i strach. Dwie metody. Strach i zaskoczenie. I skuteczność. Trzy metody. Strach, zaskoczenie, skuteczność i fanatyczne oddanie papieżowi. Cztery, nie.
Na klacie Tupac bra, to też mój kolega.
Jak informuje witryna Genius, Popek posiada na klatce piersiowej tatuaż z podobizną Tupaka. Podobizną upamiętniającą rapera będącego zarazem aktywistą sprzeciwiającym się niesprawiedliwości społecznej i realnemu w latach 90. problemowi systemowego rasizmu i próbującym nagłaśniać problemy toczące jego środowisko od wewnątrz, którego życie i kariera zostały przerwane, gdy miał zaledwie 25 lat, tragiczną i bezsensowną śmiercią w wyniku porachunków gangów. Którą to tragedię czyni jeszcze tragiczniejszym to, iż przez nią niektórzy mogą spłycać jego postać do gangusa, który dostał za swoje. I to nie tylko z pobudek rasistowskich, ale i takich powiązanych z idealizowaniem przestępczego stylu życia.
Dalsza część zwrotki doskonale ukazuje stereotypizację ludności czarnoskórej, zwłaszcza tej zamieszkującej getta takie jak południowy Bronx czy przedmieścia Los Angeles.
My jesteśmy czarnuchami, strasznie chce nam się jebać.
Nie przebierając w słowach, daje nam do zrozumienia, jak niektórzy widzą ich jako potrafiących myśleć tylko o zaspokajaniu swoich podstawowych potrzeb oraz regularnie łamiących prawo, nie widząc w tym niczego złego.
Handlujemy krakiem, nic nam więcej nie potrzeba.
Pardon me, are you selling crack?
What it look like I'm doing? Here.
Oh, lovely, lovely. I'll take two, please. Thank you. Have a wonderful day.
W tym użyciu słów nic więcej nam nie potrzeba, spodziewanym raczej z reguły w połączeniu z opisem sielanki i skromnego, ale uczciwego życia, a nie z obrazem sprzedawania twardych narkotyków, dostrzec możemy dalszą romantyzację przestępczego życia, o jakiej wypowiadałem się choćby w odcinku poświęconym utworowi Plata o Plomo, albo w komentarzu do komentarza Wojciecha Olszańskiego na temat Lawendy Bedoesa. Postrzeganie go jako przygody i sposobu na ułożenie sobie wygodnego, komfortowego życia. I nie muszę chyba mówić, że dalej wcale nie robi się lepiej. Słyszymy o ukrytej broni, mającej raczej służyć do zdradliwej agresji niżeli samoobrony.
Mam ja przyklejoną tu pod stołem klamkę. Zaraz ją wyciągnę i z wami tu zatańczę.
I dostajemy przepiękny kontrast między aktem nie tylko brutalnym, ale i barbarzyńskim, niecywilizowanym w postaci zrobienia sobie trofeum z czaszki pożartego przeciwnika, a stojącym zaraz obok świętym obrazkiem.
Pierdolę cię żywcem i wysuszę czaszkę i postawię na kominku za świętym obrazkiem.
Nie jest to raczej dosłowne nawiązanie do kanibalizmu, a raczej kolejny komentarz skierowany do osób idealizujących bądź romantyzujących przestępców oraz komentarz dotyczący hipokryzji samych mafiozów czy gangsterów, ukrywających za fasadą elegancji i dobrego prezentowania się, a niekiedy i religijności, okrucieństwo i podłość gorszą niż ta prezentowana przez dawnych dzikich kanibali. Mówi wszystkim słuchaczom podziwiającym gangsterów: to takich ludzi podziwiacie, przestańcie. Ostatnia zwrotka zaś wraca do tematu obraźliwych stereotypów dotykających ludności czarnoskórej.
Chuja mam jak nogę.
Oczywiście niektórzy nazwą to tak zwanym pozytywnym stereotypem, dotyczącym tego, iż jest to rasa nad wyraz obdarzona przez naturę. Co jednak ciekawe, mimo posiadania tego komicznie, kreskówkowo wręcz przerysowanego atrybutu,
Przeszkadza, jak biega.
nadal jest, nie przymierzając, przegrywem muszącym za stosunek płacić, mimo podobno bycia w nim świetnym.
Ale dziwki w siódmym niebie, we wszystkich burdelach.
I możemy rozumieć to albo jako podejście podmiotu stereotypowego obrazu Afroamerykanina w oczach stereotypowego rasisty do relacji damsko-męskich, jego przedmiotowego postrzegania i traktowania kobiet, albo jako ukazanie, jak nasz ukryty podmiot, bolec przebieraniec, nawet w swoich fantazjach nie jest w stanie nawiązać wartościowej relacji albo choćby poderwać dziewczyny w klubie, bowiem nie umie wyobrazić sobie siebie w tej sytuacji. Popek znów oznajmia tu głośno osobom uciekającym się od realnych problemów do świata swoich wyobrażeń o tym, jak to by im się żyło jako gangsterom z prawdziwego zdarzenia, żeby zabrali się za budowanie swojej pozycji w prawdziwym świecie poprzez uczciwą pracę i realne, nie opierające się wyłącznie na fizycznej warstwie związki, bo żyjąc nierealnymi fantazjami i niczym więcej, nie będą w stanie niczego zmienić na lepsze. To chyba najistotniejsze przesłanie utworu, obok rzecz jasna podstawowego i najprostszego nie bądź rasistą, wliczając w to również tak zwany pozytywny rasizm, czy fetyszyzację danej grupy etnicznej podobną do młodopolskiej chłopomanii i w równym stopniu opartej na nierozumieniu grupy, do której usiłujesz się upodobnić. I tym mógłbym zamknąć ten odcinek, ale odczuwam potrzebę podzielenia się jeszcze jednym spostrzeżeniem. W jeszcze kolejnym fragmencie utworu poruszającym kwestię stereotypu o niskim ilorazie inteligencji Afroamerykanów, ale jednocześnie jakoby wrodzonej ich zdolności posługiwania się bronią palną, padają słowa:
Nie wiem, ile jest 7 razy 9, ale w 5 sekund rozbieram Mac 11.
i te wersy posiadają na witrynie Genius adnotację. Spodziewałem się znaleźć w niej informacje na temat tego, że Popek krytykuje tu stereotyp o kiepskich wynikach szkolnych i rzekomych problemach z nauczeniem się tabliczki mnożenia przez czarnoskórych uczniów, wyznawany i rozsiewany paradoksalnie nie przez domniemanych rasistów o dalece prawicowych poglądach, lecz faktycznych rasistów lobbujących za progresywnymi zmianami w systemie edukacji. Co zaś pod nimi znalazłem?
Jak niską opinię mają edytorzy witryny Genius o fanach rapu? I oryginalnie tymi słowami planowałem odcinek zakończyć, ale już podczas montażu okazało się, że mam do powiedzenia coś jeszcze. Dziękuję serdecznie panu Mikołajowi za zostanie pierwszym patronem tego kanału.